Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem. Na dębowym blacie obrana cytryna i suche pestki czereśni dookoła. Odeszli z damami o zapłoszonych wargach do łożyc szerokich na ciężkie zasłony, gdzie biały pudel kraje krynoliny targa przez panią w rumieńcach za fotel rzuconej. A w stolicy koronacja się zaczyna i król światowy pokazuje szyk, ale z obecnych nie wie jeszcze nikt, że na tortach był napis Wiwat Katarzyna. Ksiąg nie doczytali, nie skończyli pisać, drukując hymny gorące epistoły. Jakby miały spoić pękniętych ścian rysy, gryzące pochwały pochwalne góry smoły. Odeszli do zajęć sennych, długotrwałych, tam biurka za małe dla królewskich zaleceń, gdzie świtem pióra skrzypiące się łamały, a świece świeciły, by nic nie oświecić. A w stolicy Sejm kończy obrady, na rękach wzniesiony uśmiecha się król. Ambasadorowie nie zmieniają ról, wiedząc jak blisko od chwały do zdrady. Nie skończyli ostrzyć kos na szorc stawianych, nie ruszyli zamków i sal pałacowych, nie powywieszali wszystkich zdrajców stanu, w ziemię pól bitewnych powgniatane głowy. Odeszli w tumanach, kurtach i oponczach, bo zaznali się męczyć nad nie swoją rolą. Ktoś powiedział, wiedziałem, że to się tak skończy, na szereg wyszły obce wojskowe patrole. A król bez królestwa chodził na spacery, nie ze swojej kasy, utrzymując dwór i nie wiedział jeszcze, nieprzeżadny chór, jakie kiedy i za czym zalśnią mu ordery. Imperatorowa i państwo ościenne przywrócą spokojność obywatelom naszym. Przeto z wolnej woli dziś rezygnujemy z pretensji do tronu i polskiej korony. Nieszczęśliwie zdarzona w kraju insurekcja pogrążyła go w chaos oraz stan zniszczenia. Pieczołowitość nasza na nic się nie przyda. Świadczymy z całą rzetelnością naszego imienia. Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem. Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem.